Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. A w dzisiejszym filmie zrobimy sobie summony na banerze z postaciami Super Dragon Ball Heroes. Dzisiaj właśnie miał premierę baner, czyli dzisiaj wyszedł i jest on dostępny do dwudziestego dziewiątego listopada. Jeżeli chodzi o baner, to jedynymi postaciami featured są oczywiście nowe postacie, które tutaj oczywiście widzicie na ekranie, więc jeżeli wejdziemy sobie w Scouter, to mamy tylko pięć postaci na tym banerze. I fajna rzecz, jeżeli sobie wejdziemy w newsy albo po prostu zaczniemy robić multisummona, to mamy tutaj informację o tym, że jedna S S R featured postać jest gwarantowana w multisummonie. Yy, czyli zawsze jak zrobimy multisummon, to jedna z tych pięciu postaci będzie u nas na końcu w boksie. W sensie w boksie, no w multisummonie. Tak więc jest to bardzo fajna opcja. Yy, no i tak, te postacie może i nie są jakieś mocne, ale wydaje mi się, że jeżeli jesteście graczami, którzy lubią kolekcjonować gry, albo po prostu lubicie te postacie, które są tutaj na banerze, no ten Dabura jest naprawdę, nie Dabura, tylko Demigra. Demigra jest naprawdę według mnie świetną postacią spośród tych wszystkich, w sensie najlepszy wydaje się spośród tych wszystkich postaci i najbardziej użyteczny. To wydaje mi się, że warto zrzucić tutaj przynajmniej tego jedno, jednego multisummona czy dwa multisummony, bo te postacie pojawiają się tylko raz w roku i nie ma zazwyczaj okazji do tego, żeby móc je trafić. Jeszcze zanim weszliśmy sobie do gry, to mieliśmy takie wideo specjalne, w którym zapowiadali nam, zapowiadali nam postacie, które właśnie weszło do gry, więc jeżeli wchodziliście tutaj do gry, to na początku musieliście odpalić ten filmik, który wam się wyświetlił i on pokazuje tutaj animacje super ataków czy active skille właśnie postaci, które teraz e, wyszły. Ja mam nadzieję, że nie będę musiał za dużo wydawać, chciałbym wydać jak najmniej. E, postaram się zrobić przynajmniej tak, że nie wiem, trafię trzy na pięć postaci. Najbardziej mi zależy na Blue Goku, na tym e, Demigrze i ewentualnie, ewentualnie jeszcze na tej A O S. I to jest tyle, no bo Fiu i ten wojownik w czerni, o znowu filmik włączyłem, Fiu i wojownik w czerni, oni jak polecą, będzie w porządku, ale jak nie polecą, no to trudno. Mówię, zależy mi tutaj na tych trzech postaciach tylko i wyłącznie. Ewentualnie, jeżeli już miałby naprawdę lecieć, to w duplikatach. Niech leci w duplikatach, bo no mówię, ten baner rzadko się pojawia. Plus mamy oczywiście na banerze jeszcze inne postacie z serii Super Dragon Ball Heroes, więc jeżeli, jeżeli wejdziecie sobie tutaj w tę listę postaci, to macie tu S S R-ki również związane z postaciami Super Dragon Ball Heroes. Postacią, która mnie by ewentualnie tutaj interesowała, to nie wiem, czy tutaj jest. Nie wiem, czy tutaj jest, jest Vegex, ale czy jest tutaj Vegito A G L na tym banerze? Nie jestem pewny.
Jest S S J, tak, jest. Jest Vegito S S J cztery Limit Breaker. Yy, tak, jest tutaj. Także fajnie, jak on by mi też tutaj mm, poleciał, bo cieszyłbym się po prostu. Przydałby mi się tutaj do tego właśnie yy, tutaj boksu, do tej drużynki. Tak więc ja już nie przedłużam, trzy minuty materiału, więc robimy pierwszy multi-summon. No i zobaczymy. Jeżeli chodzi o coiny, no to tutaj mamy siedemdziesiąt dziewięć, więc nawet, nawet, nawet nie liczę na to, żeby kupować jakąkolwiek tutaj postać za coiny, a zwłaszcza, że te postacie kosztują aż trzysta coinów, więc to jest naprawdę e, okrutne według mnie. Był Krillin, także jest featured karta gwarantowana, ale tak jak mówiłem, zawsze na końcu jest ta postać featured gwarantowana. Jeżeli chodzi o multisummony tutaj, to ważne jest to, żeby trafiać tutaj jak najczęściej Goku God, ze względu na to, że tutaj są postacie tylko Super Dragon Ball Heroes. A co to oznacza? Że mamy większą szansę na to, że trafimy więcej tych postaci Super Dragon Ball Heroes, a jak wiemy, te postacie pojawiają się tylko raz w roku, więc im więcej tych postaci mamy, tym lepiej, bo wtedy, nie wiem, na przykład za rok jak dostaną jakieś postacie yy, E Z A czy coś, to wtedy nie musimy wydawać aż tak dużo D S-ów, jeżeli chcemy na przykład trafić więcej tych S S R-ek z serii Super Dragon Ball Heroes. Także mamy pierwszy multi-summon. Póki co tutaj no, te animacje nie były jakieś super, więc nie będzie tutaj raczej trzech S S R-ek, więc na pewno będzie postać gwarantowana featured na końcu. Fajnie jakby w międzyczasie jeszcze coś mi poleciało, więc zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało. Okej, no póki co naprawdę jest tragedia i mamy A O S. I czy to była ostatnia karta? Była ostatnia karta, także szkoda. Szkoda, że w ten sposób zaczęliśmy, ale okej, chciałem ją, także świetnie, lokujemy oczywiście tą postać. Niestety, niestety nie ma przecen na tych banerach, szkoda. Fajnie jakby to kiedyś zmienili, że nie wiem, pierwsze dwa, trzy multisummony są przecenione. Yy, Ale niestety, niestety nie ma czegoś takiego. Był Goten i Trunks i Goten i Trunks to są postaci, które gwarantują nam albo postać featured, albo trzy S S R-ki. Fajnie jakby gwarantowało nam tutaj przynajmniej trzy S S R-ki i w tym byłaby ta oczywiście jednak postać gwarantowana featured na końcu. No ale okej, zobaczymy. Póki co był tylko screen crack, mm, więc no nie wydaje mi się, żeby okej, nie wydaje mi się, ale jednak się myliłem. Wydawało mi się, że poleci tylko ta ostatnia karta, ale nie. Dobra, mamy drugą postać z pięciu postaci z tego baneru, także świetnie, cieszę się, więc mam nadzieję, że nie powtórzy się oczywiście ta postać na końcu i poleci tutaj jakiś yy, oczywiście Demigra albo Goku, coś w tym stylu. Nie chcę po prostu, żeby powtarzały się co chwilę postacie. No i niestety powtarzają się, także A O S drugi raz mi poleciała. Niestety, niestety drugi raz mi poleciała. No, oczywiście tego wojownika w czerni sobie lokuję. Widziałem film u mm, właśnie tutaj jednego z youtuberów i naprawdę to, że mu poleciał cały czas tutaj, yy, cały czas mu leciał wojownik w czerni, mam tutaj oczywiście na myśli Lunara, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. To, że poleciał mu tyle razy ten Ten wojownik w czerni to to jest naprawdę masakra. Tam chyba siedem razy mu on poleciał, więc współczuję troszeczkę, bo zamiast niego mogły polecieć naprawdę lepsze postacie, w sensie inne postacie, no bo po co mu na przykład siedem kopii, nie? No nie ukrywajmy, zazwyczaj te postacie nie są jakoś mega, mega mocno użyteczne, albo mega często użyteczne w drużynkach, czy, czy tam w jakichś misjach, więc szkoda, bo naprawdę jest to baner, na którym liczymy po prostu na postacie nowe i niepowtarzające się. Niestety, no, u niego tak poleciało. No ale póki co, zobaczmy, u mnie jest Goku Blue. Także mamy trzy postacie oczywiście. Fajnie, jakby jeszcze ten Vegito tutaj gdzieś podskoczył. To był chyba trzeci multisummon, więc mamy trzy postacie mm, oczywiście z tego baneru. Mam nadzieję, że zrobię jeszcze dwa multisummony i na tym zaprzestanę, więc chciałbym jeszcze trafić oczywiście tego tutaj mm, Demigrę. To by było na tyle. Mam nadzieję, że na tym zakończymy. sto D S-ów jeszcze. Nie chciałbym schodzić poniżej tysiąca D S-ów. M-, mówiłem ostatnimi czasy, że zrobię te dziesięć multisummonów, wydaje mi się, ale jeżeli jest opcja na trafienie wszystkich postaci szybciej, to oczywiście ja będę chciał to zrobić. Niestety bez God Goku, także szkoda, ale no trudno, trudno się mówi. Nie będziemy tutaj oczywiście się rozczulać nad tym banerem, tylko chcę po prostu jak najszybciej trafić te wszystkie nowe postacie. Ewentualnie jeszcze tutaj widzicie tego Trunksa Goda na górze. Fajnie jakby on też może gdzieś tam doleciał w międzyczasie. Chociaż widzę, że póki co nie bardzo gra jest tutaj chętna na to, żeby dawać mi wcześniej postacie i poleciał Wojownik w czerni. Mam nadzieję, że już się drugi raz, trzeci raz znaczy się nie pojawi. Chcę Demigrę. Już Demigra. Ajajaj, no kurde! To jest czwarta kopia chyba. Nie, trzecia, okej, dobra. To nie jest jeszcze źle, ale no... A, trzeci raz. Także no kurde, to jest ostatni multisummon według mnie, ale no... Zobaczymy. Zobaczymy, co poleci. Chiaotzu, Yamcha i Tien, okej. I było Korydewaryda. I teraz nie wiem, co ta animacja Tiena, Yamchy i Chiaotzu będą oznaczać. Czy trzy S S R-ki, czy featured kartę. Come on, God. Kurde, bez Goda, no. Jezu, God to jest taka dobra animacja na tym banerze. Ja, no dobra, zobaczymy. Lecimy póki co. Dobra, Syn Shenron. Kai czasu z Dragon Ball Xenoverse. Dobra, pięć postaci. Okej, to jest szósta postać. Siódma. No i teraz ósma. Dobra, czyli to była, ta animacja oznaczała postać featured. Zobaczymy, co to będzie. No i tylko ostatnia postać. Dobra, jest Demigra. Jest Demigra. To jest dobry znak. Mm, bo brakuje mi jeszcze tylko jednej postaci. I tą postacią jest Fiu.
Jest to postać Fiu. I wydaje mi się, że mógłbym sobie ewentualnie pozwolić jeszcze na jednego multisamonka. Chyba że ewentualnie poleciałbym po Paragus, po, nie po Paragusa, tylko po Lorda Slaga. Chociaż ten banner wydaje się naprawdę okropny. Więc już lepiej tutaj wydać tego jednego multisamona. Więc okej, dobra, zrobię sobie jeszcze jednego multisamona na tym banerze, zobaczymy, co mi poleci. Fajnie, jakby pojawił się God Goku. Jest Tieni Ciało Tsu, zobaczymy. Kory de Warida, ale dalej liczymy tutaj na God Goku animację. No, chociaż ten raz w tym odcinku jakby się pojawił tutaj. Niestety, bez God Goku, trudno. Ale zobaczymy. Jest oczywiście jeszcze szansa na trafienie Fiu, ewentualnie duplikatu do jakichś postaci. No, nie ukrywajmy, wolałbym trafić coś ciekawszego niż jakiegoś wojownika z czerni. Na przykład, nie wiem, właśnie tego Fiu, albo duplikat do Demigry, bądź, tu mógł być w ogóle fake out, nie? Do Demigry, bądź właśnie do Blue Goku. Zobaczymy. O, chyba multisummon w tyłek. Chociaż nie, okej, jest Demigra. Dobra, jest Demigra. Także jest w porządku, będzie duplikat do Demigry, więc prawdopodobnie robimy tutaj jeszcze jednego multisummona, oczywiście. I zobaczymy. Tak więc ile ja tutaj wydałem? czterysta D S-ów, Gohan i Piccolo, okej. Idźka baćka, okej, dobra, to mi się podoba. I teraz God Goku i będzie super. trzy i God. No, nie, nie ma. Dobra, chyba w tym odcinku Goda nie zobaczymy. Mm, Nappa. No jakby Fiu jeszcze poleciał, to bym był zadowolony. Okej, A O S poleciała. Jest to postać poboczna tak jakby. Mm, czyli to nie jest tak gwarantowana postać. Będzie jeszcze featured karta oczywiście na końcu. Fajnie, jakbym jeszcze trafił albo Vegito, albo Trunksa Goda, ale, ale już chyba wymagam zbyt wiele. Także ostatni multisummon to chyba był. Zobaczmy. Wow, A O S poleciała mi dwa razy, także mam już chyba na siedemdziesiąt dziewięć procent, jak nie na dziewięćdziesiąt procent. Okej, ona jest na dziewięćdziesiąt procent. Także wydaje mi się, że to by było na tyle. Jeszcze sobie zobaczę na szybko tego Fiu, jak on tutaj wygląda. Niestety nie trafiłem duplikatu go, do God Goku. Troszeczkę szkoda. Yy, szkoda. Kurde, on by się przydał, bo on ma redukcję damage'u. Zmienia orby. Kurde, Fiu by się przydał. Ile ja tutaj wydałem? Yy, trzysta, czterysta D S-ów wydałem. To już jest dosyć dużo jak na ten banner. Yy, nie, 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 nie. Wydaje mi się, że to było chyba na tyle póki co. Więc wejdźmy sobie do podsumowania. Proszę bardzo. Yy, S S R-ki i oczywiście postać, nie wiem, Dragon Ball Heroes. O, zobaczmy w ten sposób. No i teraz tak, trafiłem trzy, trzy razy wojownika w czerni, dwa razy Demigrę, raz Goku niestety, cztery razy A O S. Bez oczywiście Fiu. Yy, Czy to mi da mocnego boosta do tych postaci tutaj, w sensie do tej mojej całej drużynki Super Dragon Ball Heroes? Jeżeli chodzi o Extreme postacie tutaj z tego y, całego zestawu, no to tak, mamy Demigrę, mamy A O S, ewentualnie tutaj tego Machikaburę, który dostał E Z A. Ewentualnie mógłbym jeszcze sobie wziąć Tołę do drużynki, czyli jest to czwarta postać. Hmm, no przydałby się kurde ten Fiu, nie? Przydałby się Fiu. Ale póki co na tym stopuję, ja się nie będę wyrzucał z D S-ów na jakimś takim śmiesznym banerze Dragon Ball Heroes, bo wydaje mi się, że warto wydać tutaj jednego multisamona, ale nie wydawać zbyt wiele, także nie chciałem wychodzić poniżej tysiąca D S-ów, niestety wydałem jeszcze tutaj sto D S-ów więcej, więc odbieramy sobie jeszcze tutaj oczywiście te nagrody za, za te całe multisamony, siedemdziesiąt coinów, także gdzieś tam powoli je tutaj zbieramy. Także trafiliśmy tutaj tego God Goku, ja sobie go oczywiście jeszcze lokuję, więc w porządku, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych materiałów. Yy, także no niestety nie trafiliśmy tutaj jeszcze Fiu dodatkowo i ewentualnie jakiejś tam pobocznej postaci, która była w ogólnej puli S S R-ek. Jak mogliście zauważyć, tam było tylko trzy procent szansy na to, żeby trafić tą postać, więc to było troszeczkę mało, jak na to, że ten banner posiadał no dwadzieścia trzy postacie, plus pięć postaci featured, gdzie na postać featured było siedem procent ogólnie, plus jeszcze gwarantowana na końcu. No to niestety, niestety nie udało się tam trafić ani Trunksa Goda, ani Vegito Xeno, ale trudno, nie będę tutaj naprawdę wydał, wydawał zbyt wiele D S-ów, bo to są postacie tylko i wyłącznie z-, zazwyczaj kolekcjonerskie. Nie będziemy ich używać zbyt często, tylko i wyłącznie dlatego, że teraz jest celebracja z Heroes, no to oczywiście mamy misje jakieś tam związane mm, z postaciami Heroes, gdzie trzeba ich użyć i czy tam wykonać jakiś event właśnie za pomocą tych postaci. Tak więc ja już tutaj nie przedłużam. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, jak wasze dropy, czy jesteście zadowoleni z tego, ile wydaliście D S-ów i czy w ogóle wydawaliście D S-y. Tak więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, cześć. Pa pa!